Witam Państwa w kolejnym odcinku naszego podcastu nie tylko o siatkówce, historia sportu inaczej. Jest ze mną jak zwykle mój współprowadzący Wojtek Dróż. Witam Cię, Wojtku, bardzo serdecznie.
Witam Ciebie, Piotrku, witam Państwa.
Na początek takie pytanie mam do Ciebie. Bywałeś kiedyś w Chorwacji?
Oj nie, nie miałem okazji być w Chorwacji, chociaż wielu moich znajomych się tam wybiera i bardzo ceni sobie te rejony, bo twierdzą, że tam jest po prostu pięknie.
No to ja zabiorę dzisiaj Ciebie i Państwa w podróż do Chorwacji, gdyż będziemy się, skupimy się na Mistrzostwach Europy dwa tysiące piątym w wykonaniu damskim, na drugim złocie siatkarek Andrzeja Niemczyka.
Świetny pomysł.
Chciałbym się zapytać tak na początek, bo Ty pamiętasz lepiej tę historię z własnej autopsji. Jakie były echa zwycięstwa po Turcji w dwa tysiące trzecim roku, bo od tego bym chciał zacząć.
Był szał, było na pewno niesamowite zainteresowanie siatkówką żeńską. My w Pile mieliśmy wtedy klub P T P S, on zresztą istniał do niedawna i wtedy ten P T P S, można powiedzieć, jeszcze bardziej rozwinął skrzydła. Już co prawda nie zdobywał tytułów mistrza Polski, ale nawet mimo, że walczył w czołówce nie o złoto, tyle że o inne medale, to o tej siatkówce i w Pile i w okolicach mówiło się bardzo dużo. Na pewno taką wielką gwiazdą tu w Wielkopolsce była Katarzyna Skowrońska, o której mówiliśmy ostatnio. No i w ogóle, już nawet abstrahując od samego sportu i od samego grania w siatkówkę, to dziewczęta, nasze panie wraz z Andrzejem Niemczykiem zaczęli pojawiać się w telewizji, również tej śniadaniowej, takiej, można powiedzieć, konkursowej, zupełnie niezwiązanej ze sportem, a więc na pewno boom na siatkówkę nastąpił i to właściwie natychmiastowo.
Mnie zastanawia tak jedna rzecz, bo mamy mistrzynię Europy aktualne wtedy, czyli ledwo co po tytule zdobycia tego Mistrzostwa Europy. Przychodzi rok dwa tysiące czwarty, Igrzyska w Atenach i się nie udaje awansować na te igrzyska. Jako tego, który można powiedzieć naocznie to widział, był na bieżąco z tym wszystkim. Jak myślisz, dlaczego się nie udało?
Myślę, że i to jest do dzisiaj zauważalne, choć może w innym stopniu niż wtedy, że różnica pomiędzy siatkówką europejską a światową jest bardzo duża. Polsce, mówię to o reprezentacji kobiet, nie udało się przebrnąć przecież od tamtych właśnie lat z sukcesami przez Mistrzostwa Świata albo Igrzyska Olimpijskie. Były awanse, były udziały w finałach, ale nigdy nie było fajerwerków. Więc na przykładzie Polski, zresztą inne nacje myślę to potwierdzają, jest bardzo trudno przebić się z Europy na wyższy pułap. Nam się to nie udało, ale w dwa tysiące czwartym roku rzeczywiście był duży zawód. Mówiło się, że mistrzynie Europy mają awans jak w banku, że mogą tam grać o wysokie cele, a nie dość, że Polkom w ogóle się nie udało awansować, to jeszcze nasi mężczyźni odpadli na ćwierćfinale, bo wpadli na niesamowitą Brazylię. Więc Ateny rzeczywiście przeżyliśmy bardzo mocno pod kreską.
Mi się wydaje, tak wspominając już te igrzyskowe batalie, to trzeba powiedzieć, że dziwne jest to, że mistrz kontynentu nadal nie ma awansu automatycznego, no ale tak zostało kiedyś ustalone i właśnie w tym dwa tysiące czwartym roku, jak i troszkę później, cierpiliśmy na tym.
No, no właśnie, tu Piotrze, rzeczywiście zauważmy, jak było z koszykarkami. One wygrały w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Katowicach Mistrzostwo Europy. Mówię tu o reprezentacji Polski, dzięki czemu bezpośrednio awansowały na Igrzyska w Sydney. Wtedy w dwutysięcznym roku medalu nie zdobyły, ale grały, ale występowały, ale nie musiały się przebijać przez kwalifikacje, które jak wiemy są takim sitem właściwie nie do przebrnięcia. Tam można powiedzieć jest już nie tyle loteria, co taki siatkarski Mount Everest. Przejść przez te eliminacje, nie mając prawa występu na igrzyskach w roli gospodarza albo zdobywcy złotego medalu sprzed czterech lat.
No te sito eliminacyjne zawsze wykaszało największych faworytów.
Otóż to. W piłce nożnej zresztą jest podobnie i w innych sportach zespołowych również.
Nie da się ukryć. Jakie były twoje oczekiwania, kiedy jechaliśmy do tej Chorwacji? Myślałeś, że jedziemy tam obronić po prostu tytuł? Bo ja pamiętam wielkie oczekiwanie, żebyśmy znowu powtórzyli ten sukces. Skład był podobny albo i nawet trochę lepszy. Możemy sobie to ocenić w trakcie, ale myślę, że niewielu aż tak się spodziewało, że jedziemy po złoto.
Szczerze, byłem myślami przy innych zdarzeniach. Miałem pewne sytuacje rodzinne, z którymi musiałem sobie poradzić. Też przygotowywałem się do studiów. Żyłem żużlem, bo nie ukrywam, że sport żużlowy jest zawsze dla mnie numerem jeden, ale ta siatkówka oczywiście gdzieś przez moją świadomość też się przebijała. I nie pamiętam, szczerze mówiąc nie pamiętam, jakie były tendencje, ale chyba i ja, i większość polskich kibiców raczej trochę z przymrużeniem oka traktowała takie dywagacje o tym, że jest szansa na złoto. Przecież była Rosja, były Włochy, były te kraje, z którymi nie mierzyliśmy się bezpośrednio dwa lata wcześniej w Turcji, a to zawsze są główni faworyci takich rozgrywek.
Trzeba powiedzieć, że skład był troszeczkę inny. Nie wiem, czy lepszy, ale myślę, że to sobie ocenimy pod koniec. Ale było troszeczkę zmian personalnych, które wnosiły świeżość do tego zespołu.
Niewątpliwie tak, rzeczywiście. <clears throat> Myślę, że skład przede wszystkim okrzepł. Zawodniczki w wielu przypadkach były już dojrzalsze o dwa lata, bo w Turcji to była młodzież wsparta doświadczeniem, a tu mieliśmy tę młodzież, która już <laughs> troszkę bardziej doświadczona potrafiła walczyć o wysokie cele. Na przykład wspomniana przez nas ostatnio Izabela Bełcik, która już grała pierwsze skrzypce jako rozgrywająca i która rzeczywiście tą swoją dojrzałością potrafiła zaskoczyć rywalki po drugiej stronie siatki. Podobnie zresztą było z Kasią Skowrońską, czy z niesamowitą Agatą Mróz, która walczyła o swoje zdrowie, ale też potrafiła pięknie walczyć na boisku i robiła to już bardzo dojrzale.
Warto też powiedzieć o Marioli Zeni, która wtedy zaczęła grać pierwsze skrzypce.
Ostatnio o niej wspominałeś, o tym, że jeszcze jej nie było, a oczywiście Mariola Barbachowska-Zenik to też już była zawodniczka, może jeszcze nie światowej sławy, bo to była wtedy bardzo młoda dziewczyna, ona miała dwadzieścia trzy lata, ale już na pewno pokazywała, że stać ją na wiele.
Można powiedzieć, że nasza reprezentacja damska jest takim mistrzem Mistrzostw Europy dwunastodrużynowych, bo te mistrzostwa w dwa tysiące piątym roku były również rozgrywane tym systemem co dwa lata wcześniej, czyli dwanaście drużyn podzielone na dwie grupy.
Trzeba takie możliwości wykorzystywać. Nam się udało, ale chyba słowo udało nie jest tutaj adekwatne do tego, co się wydarzyło w Chorwacji, bo przecież tam wygraliśmy wszystkie mecze. Tu nie było mowy o tym, że pomogły nam inne drużyny. Wszystko mieliśmy w swoich rękach i udało nam się to po prostu zrobić fenomenalnie.
No i trzeba powiedzieć, o czym wspomnimy sobie szerzej, mierzyliśmy się już z tymi najlepszymi zespołami, gdzie zarzucono nam, że dwa lata temu uniknęliśmy zarówno Rosjanek i Włoszek.
Była y, okazja porozmawiać y, o tym fakcie z Izabelą Bełcik. Miałem przyjemność właśnie z Izą y, dywagować na ten temat, a właściwie ona sama ten wątek y, wysunęła. Powiedziała wprost, tak, rzeczywiście, nieżyczliwi mówili, że ten tytuł w Turcji był takim pseudotytułem albo wicetytułem, bo najlepsi przeszli nam koło nosa, ale tutaj już w Chorwacji było zupełnie inaczej. I jeszcze inna zawodniczka, z którą też o tych mistrzostwach rozmawiałem, to była niesamowita w tamtych dniach Dorota Świeniewicz. Ona mm, mówiła, że no, zespół rzeczywiście był doskonale przygotowany, świetnie zgrany i pokazał rogi właściwie każdej największej potędze w Europie.
Chociaż trzeba powiedzieć, że z Włoszkami mieliśmy się okazję wtedy w grupie zmierzyć, ale i tak malkontenci powiedzą, że uniknęliśmy największych wtedy.
Tak, rzeczywiście, ale mówimy o dwa tysiące trzecim, prawda?
Tak, tak.
Rzeczywiście, tak jest, no ale to są już sprawy drugorzędne, zostawmy to, jak to mówią, zwycięzców się nie sądzi. Przecież w dwa tysiące czternastym roku, kiedy Polacy zdobywali złoto, też sporo pod górkę mieliśmy, albo w dwa tysiące osiemnastym. To są te historie, o których pamiętamy, gdzie, gdzie były potknięcia, ale summa summarum Polacy sięgnęli po złoto.
Generalnie takie historie bardzo cementują, takie mam wrażenie. Właśnie, że jak idziesz tą najgorszą drogą, jaką możesz, to budujesz zespół.
Popatrzmy, jak to wyglądało na igrzyskach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jeszcze takie odniesienie do najnowszej historii, gdzie rzeczywiście grupę mieliśmy łatwą. Mówiło się, że wszystko wygramy po trzy do zera. Okazało się, że niekoniecznie, bo już pierwszy mecz był pod górkę. No ale potem troszkę się drużyna rozluźniła, poczuła moc, a kiedy przyszły te górki, okazało się, że za późno, za późno trafiliśmy na takie przeszkody.
Pamiętasz fazę grupową tych Mistrzostw Europy w Chorwacji? Bo mam wrażenie, że większość kibiców powie, że te mistrzostwa zaczęły się dla nas od tej fazy finałowej, bo jakoś nie pamiętam, żeby wielcy kibice wspominali tę fazę grupową, bo przeszliśmy przez nią bardzo łatwo.
No to jest takie opowiadanie bardzo uproszczone i krzywdzące dla drużyny, bo przecież buduje się wynik od samego początku. Ja też nie lubię mówić, zresztą wielu pewnie ze mną się zgodzi, że opowiadanie o tym, że mecz zaczyna się od początku, bo jest remis przy stanie dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery, to jest pomyłka. Wcale się nie zaczyna od początku, on się zaczął albo pół godziny wcześniej, albo trzy godziny wcześniej, bo gramy już czwartego seta. Więc no, doskonale rozumiemy się tutaj, Piotrek. Ja rozumiem, że tutaj wystawiłeś mi piłkę, żebym może troszkę kontrowersyjnie albo inaczej podsumował to, co powiedziałeś. Nie, tam każdy mecz był ważny. No przecież z Niemcami tiebreak to też była bardzo ciężka przeprawa drugiego dnia rywalizacji. Chorwacja, no może to nie jest potęga, ale u siebie zawsze każdy jest mocniejszy. Też pokonana trzy do jednego. Grupę mieliśmy dosyć prostą, rzeczywiście, ale to wszystko trzeba było wykorzystać.
No a to nie jest zawsze łatwo wykorzystać te proste grupy, tak jak wspomnieliśmy o Tokio.
No właśnie, Iran na początku nam się przytrafił i było już od samego startu ciężko, dopiero potem udało się złapać oddech. Do czasu.
W każdym razie mamy podobną sytuację, tak jak na Mistrzostwach Europy w Turcji, czyli cztery drużyny wychodzą tak jakby z tych grup, tylko że dwie pierwsze biją się o te najwyższe cele, czyli mamy od razu czwórkę, a trzecie i czwarte zespoły biją się już o miejsca pięć, osiem, dziewięć, dwanaście. A u nas tak naprawdę wspomina się tę fazę finałową najbardziej, czyli epickie boje z Rosją i potem myślę podobny ładunek emocjonalny z Włochami.
Te mecze, które teraz zapowiedziałeś, były o tyle istotne, że one już zostały nagłośnione. Faza grupowa często toczy się swoim torem, ona odbywa się w środku tygodnia, mecze czasami dzieją się o dwunastej, wiadomo, że to Europa, więc strefa czasowa identyczna jak u nas. I wiele osób jest albo w pracy, albo w domu, albo w szkole. Jeżeli w domu, to zajmuje się porządkami, nawet zapomina o tym, że mecz już się rozpoczął. No a wieczór to jest już taki moment wyjątkowy, weekend tym bardziej, a tamte dwa mecze już się odbyły właśnie w weekend, półfinały dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego września. To był ten czas, kiedy Polska rzeczywiście zaangażowała się w kibicowanie siatkarkom, bo przypomniała sobie, że jesteśmy obrończyniami tytułu. I druga ważna sprawa, były też wtedy wybory, więc jeżeli ktoś koncentrował się na wyborach i w pewnym momencie to polityczne ględzenie go męczyło, no to szybko przełączał kanał na inny, czyli na Polsatowski i tam śledził to, co działo się na Mistrzostwach Europy. Chociaż chyba co do Polsatu, to tutaj się pogubiłem, bo tam telewizja publiczna też pokazywała transmisję.
Bardzo dobrze się sam sprostowałeś, bo chciałem właśnie nadmienić to, że
No właśnie. Mhm. Janusz Uznański komentował, teraz sobie przypomniałem.
tak, tak, tak.
Janusz Uznański był głównym komentatorem, a więc teraz sobie przypomniałem, tak, Polska, T V P.
Dokładnie tak.
Tym bardziej, zobacz, no przełącza się z jedynki na dwójkę i masz zamiast polityki sport, no cóż więcej trzeba, ja wybieram to drugie.
To prawda. Ale no właśnie to jest taki ciekawy fakt historyczny, że to nie Polsat obsługiwał te Mistrzostwa Europy, a jednak była ta przerwa i to T V P obsługiwało właśnie czempionat w Chorwacji, gdzie większość kibiców, jak zapytamy, gdzie jest, jak można to powiedzieć szumnie, dom siatkówki, czy jaka stacja im się pierwsza kojarzy, to powiedzą, że Polsat.
No widzisz, ja też dopiero po chwili, jak już zacząłem mówić, zauważyłem, przypomniałem sobie, że przecież Janusz Uznański i ta legendarna końcówka meczu finałowego to jest właśnie T V P, bo dziennikarz związany teraz z P Z P S-em przecież z Telewizją Polską współpracował. Były zresztą wielokrotnie dyskusje o tym, gdzie powinny być pokazywane największe turnieje. O, najwięcej zamieszania zrobił finał Mistrzostw Świata z dwa tysiące czternastego roku, kiedy okazało się, że Polsat zakodował większość meczów i później wyszły nawet pewne rozporządzenia, które nie pozwalały tych największych królowych, y, y, królewskich imprez w całości blokować.
To był taki fakt przełomowy, ale o tym myślę powiemy sobie szerzej kiedy indziej. Bardziej zastanawia mnie, jakie ty miałeś może, nie wiem, odczucia, yy, przewidywania w stosunku do meczu Polska-Rosja, bo zawsze z tymi Rosjankami w tym okresie początku dwudziestego pierwszego wieku grało nam się pod górkę, mam wrażenie, z tego co ja pamiętam ze swoich takich wspomnień, oglądając te mecze Polska-Rosja.
Miałem okazję oglądać na żywo mecz Polska-Rosja w Pile, mówiłem o tym ostatnio tobie i państwu. I rzeczywiście tam też było trzy dwa, tak samo jak w Chorwacji, tyle że trener Karpol postawił wtedy na rezerwowy skład. Z tego co pamiętam, to nawet nie on dyrygował drużyną, a już na pewno nie wrócił na konferencję prasową po meczu, tylko wysłał tam swoją zmienniczkę. Jeżeli chodzi o mm, przewidywania, no to Rosja, co by nie mówić, zawsze jest faworytką w rywalizacji z Polską, zwłaszcza wtedy, mimo że to my byliśmy aktualnymi mistrzami Europy. Jednak przed tą Rosją zawsze jest taki delikatny strach, choć na pewno ten strach bardziej towarzyszy kibicom niż zespołowi, zwłaszcza kiedy drużynę prowadzi taki mentor jak Andrzej Niemczyk, który nie pozwala się bać. Nawet mówił wprost, słuchajcie dziewczyny, pomalujcie się, ładnie wyglądajcie, zaskoczcie przeciwnika również swoją urodą, bo to także potrafi wybić z rytmu i w ten sposób zyskacie już jakiś plusik na starcie. Więc ta wojna psychologiczna toczyła się na pewno też na pograniczu samego meczu i co najważniejsze, no tutaj udało się wygrać ten wielki, dramatyczny bój po tiebreaku.
No właśnie to jest chyba takie symptomatyczne u trenera Niemczyka, że nie jesteś tylko zawodnikiem, ale jesteś też człowiekiem, czyli masz się rozluźnić przed meczem, czyli właśnie tak jak powiedziałeś, pomalujcie się, odpocznijcie, usiądźcie Nie ma, nie ma czegoś takiego, że sto procent na meczu i nie mamy tak jakby miejsca na takie przyziemne sprawy.
Niemczyk też był nerwusem, na pewno, ale to jego denerwowanie przy nerwach Nikołaja Karpola to rzeczywiście było jak zabawa w piaskownicy w porównaniu z emocjami na maturze, więc to jest zupełnie inna historia. Polkom na pewno ta szkoła Niemczyka odpowiadała.
Myślę, że wielu z nas bało się tej Rosji, bo miała ona wielkie gwiazdy typu Jekaterina Gamowa.
Albo Jelena Godina.
To też prawda. Dwie postacie wiodące chyba tego zespołu. No i sam wynik trzy dwa i ostatni set dwadzieścia dwa dwadzieścia, gdzie to nie jest wcale takie na porządku dziennym, że gramy tiebreaka praktycznie jak normalnego seta, daje do myślenia i wyobrażenia polskim kibicom.
Ja próbuję sobie teraz przypomnieć historię opowiedzianą przez Dorotę Świeniewicz i zastanawiam się, czy ona dotyczyła meczu z Rosją, czy z Włochami. Nie potrafię sobie teraz tego odświeżyć, ale może na świetle i może ty albo ktoś inny przypomni, jak to wyglądało. Otóż Dorota mówiła, że były dwie akcje na styk i nie pamiętam, czy to dotyczyło tego tiebreaka, czy innego seta. Bardzo możliwe, że tiebreaka. Dorota atakowała i punkt został przyznany przeciwnikowi, choć ona punkt zdobyła. Sędzia się nie przyznał, ale później w kolejnej akcji Dorota znowu atakowała i wtedy ona popełniła błąd, a sędzia, chcąc zrehabilitować się za poprzedni błąd, przyznał punkt Polsce. Zrobił się szum, zrobiła się dyskusja, ale ostatecznie seta wygrała Polska. Nie wiem, nie pamiętam, który to set, wiem, że jeden z tych kluczowych. Takie historie też się przydarzyły.
Wydaje mi się, że to mogła być ta Rosja, ale ja ci dokładnie też tła nie przytoczę, bo nie pamiętam y, całości historii.
To nie jest istotne, tylko taki obrazek akurat mi teraz do głowy przyszedł.
To prawda, no ale właśnie to, co powiedziałeś, pokazuje, że ten mecz był, można powiedzieć po prostu, że na żyletki.
Oj tak, no teraz mam przed sobą wynik, bo ja nie będę udawał, że, że wszystko pamiętam. Dwa pierwsze sety dla Polski do dwudziestu czterech, do dwudziestu dwóch, potem do dwudziestu sześciu dla Rosji, do dwudziestu dla Rosji, no i jak to się mówi, przegrasz dwa trzy, jeśli nie wygrasz trzy zero. Na szczęście udało się to wszystko odmienić dwadzieścia dwa dwadzieścia. Niesamowite.
Ja to pamiętam, że, tylko nie pamiętam, która z y, naszych zawodniczek to mówiła, że w momencie, kiedy one prowadziły dwa zero w tym półfinale, po, pomyślały, że coś za łatwo to idzie, że ten mecz jest może nie, że praktycznie wygrany, ale jakoś za łatwo to idzie, no i zaczęła się ta sytuacja diametralnie odwracać i mieliśmy tę piorunującą końcówkę, która chyba nie jednemu przyprawiła siwiznę na głowie.
No i rzeczywiście bardzo ucieszyła. Okazało się, że finał będzie łatwiejszy, bo tam było trzy do jednego, choć reprezentacja Włoszki to także potentat.
I wielkie nazwiska w składzie, Simona Gioli, Francesca Piccinini na przykład, czy też Sara Antonello
Eleonora Lo Bianco, prawda?
Del Core i tutaj naprawdę konstelacja gwiazd potężna, chyba nawet e, aktualne mistrzynie świata wtedy, więc to był pojedynek na absolutnym szczycie europejskiej siatkówki, mistrzynie świata kontra mistrzynie Europy.
Mistrzynie świata, które zresztą grały w swojej, w swoim klimacie, bo co prawda hala to hala, ale przecież Chorwacja to jest ciepły kraj, tam jeszcze jest pełnia lata pod koniec września, Włochy podobnie, no ale jak widać ten klimat Polsce sprzyjał. Pamiętam dobrze, że tego samego dnia byłem na żużlu. Byłem w Bydgoszczy na finale Mistrzostw Ekstraligi, wtedy Polonia Bydgoszcz walczyła z Unią Tarnów, przegrała mecz i pamiętam też, że właśnie kiedy speaker podał przez głośnik informację, że Polska wygrała z Włochami w finale Mistrzostw Europy, Europy Kobiet, nie mogliśmy w to uwierzyć.
No właśnie wspomniałeś o pewnym zdarzeniu, które miało miejsce tego samego dnia, tak jakby uprzedzając moje wspomnienie, czyli te wybory, które działy się tego samego dnia, czyli mieliśmy przełączanie z jednego kanału na drugi.
O tak.
Ja właśnie pamiętam e, ten finał bardziej, chociaż byłem bardzo młody wtedy jeszcze, właśnie ze względu na to, że były te wybory i nawet na pasku w trakcie meczu leciały sondaże chyba poszczególnych partii.
<laughs> Czy już musiało być po dwudziestej?
To już na pewno było po dwudziestej, ale nie pamiętam, czy to były oficjalne wyniki, czy nie. To nie jest chyba w tej historii tak ważne, ale był właśnie taki, można powiedzieć, smaczek tego finału.
No tak, no mówię w sensie, w sensie ciszy wyborczej, że już musiała się zakończyć, skoro podawali te szczątkowe wyniki. Jeżeli chodzi o same wybory, to rzeczywiście tak, to był ten dwudziestego piątego września. Zresztą tamten rok był bardzo wyborczy, bo i parlament, i prezydent później, no ale nie w tym rzecz. trzy do jednego z Włochami, wicemistrzostwo dla mistrzyń z Italii, złoto po raz kolejny dla Polek. Wydawało się, że rodzi się potęga, prawda?
Wydawało się, że rodzi się potęga i chyba później był ten zawód związany z przyszłorocznymi wtedy Mistrzostwami Świata w Japonii, gdzie może nie typowano nas na Mistrzostwo Świata, ale liczono naprawdę na dużo więcej niż wtedy udało nam się wywalczyć.
No niestety, Japonia nam przeszła koło nosa, tutaj właściwie nie było o czym mówić, kilka wygranych meczów, ale to wszystko pod górkę i w porównaniu z mężczyznami, którzy też grali w Japonii, no to Polki po prostu zniknęły. Jeszcze a propos Chorwacji, warto wspomnieć o omawianej tutaj już przeze mnie Dorocie Świeniewicz, że ona zagrała wtedy turniej życia. Ona już miała trzydzieści trzy lata, więc nie była najmłodsza, na pewno nie była najwyższa, ale była fantastyczna i bardzo skoczna, zresztą mówiono na nią Kubanka, i wspaniale atakowała, bardzo mądrze broniła, świetnie potrafiła wykorzystać blok skaczący po drugiej stronie siatki, więc warto dodać, że dostała nagrodę dla najlepszej siatkarki turnieju, a później dla najlepszej siatkarki sezonu w Europie.
Więc to nie był przypadek, że to właśnie pani Dorota dostała to M V P i jak ja pamiętam z tego, co widziałem urywki i pamiętam z głowy, to naprawdę zasłużenie, bo wtedy była postacią wiodącą tego zespołu. Tak na koniec chciałbym cię jeszcze zapytać, jak ty uważasz, który zespół był, w cudzysłowie, no bo to nie jest eleganckie porównywać zespoły, bo były inne czasy wtedy i w Chorwacji, który według ciebie był lepszy?
Polska dwa tysiące piąty była bardziej otrzaskana. Trudno zestawić to wszystko, bo czas robi swoje, ale moim zdaniem lepszą kadrę mieliśmy w roku dwa tysiące piątym. Właściwie kadra, to za dużo powiedziane, bo ten skład się niewiele zmienił, ale to już były zawodniczki bardziej doświadczone, pewniejsze siebie. O ile złoto w Turcji było radośniejsze, o tyle złoto w Chorwacji bardziej zasłużone.
Mi się wydaje, że względem Turcji chyba były dwie zmiany tylko. Przynajmniej ja pamiętam, że była Sylwia Pycia i Mariola Zenik. Chyba te dwie zmiany, chyba że pamiętasz jeszcze jakąś inną, która mogła mi umknąć.
No właśnie, nie było Dominiki Smereki i nie było Ani Podolec, prawda? Bo te zawodniczki grały w dwa tysiące trzecim roku. Teraz tak szybko sobie tego nie prze, prze, przełożę przez pamięć, ale wiem na pewno, że no, trzon pozostał ten sam. Wiadomo, że na pozycjach były zmiany. Ja tu mówiłem o Izy, o Izie Bełcik, która zmieniła Magdę Śliwę, ale obie przecież też pojechały do Chorwacji. Zresztą teraz jeszcze tutaj jedną taką statystykę ciekawą mam przed sobą. Zauważmy, że w gronie tych zawodniczek, które najczęściej reprezentowały Polskę w mistrzostwach różnego rodzaju i w meczach międzynarodowych, aż siedem złotek jest na siedmiu czołowych pozycjach. No to świadczy o tym po prostu, że mieliśmy zespół bardzo, bardzo pewny swojej pozycji i jednocześnie bardzo doświadczony. Krótko mówiąc, było wiadomo, na kogo stawiać. Ostatnimi czasy ta kadra się zmienia. Tutaj mamy roszady. Nie wiadomo, czy ta będzie kapitanem, czy ta zagra, czy ta się nie obrazi, czy ta przyjedzie. Mi się nie chce, ja nie lubię, ja już mam dość. A tutaj mieliśmy taką bazę, na której można było po prostu stawiać i robić swoje. No zobaczmy, Śliwa, Świeniewicz, Bełcik, Zenik, Skowrońska, Glinka i Jagiełło Przybysz. No to są zawodniczki, które doskonale znamy właśnie z tamtej epoki. One wszystkie najwięcej występów w kadrze miały.
Mi się wydaje, że nawet po takim czasie, jak niektórzy nie pamiętają tych nazwisk, to jak gdzieś rzucimy w eter, to ktoś skojarzy dlaczego i skąd możemy wspominać właśnie te osoby konkretnie, a nie powiedzmy tą reprezentację, która się teraz tworzy, bo no one były takimi założycielkami tej damskiej siatkówki wtedy, mi się tak wydaje, i kimś, kto pozostanie w pamięci kibica na zawsze. Yy, taką jedną kwestię jeszcze ci na koniec chcę rzucić, bo ja mam wrażenie, że te Mistrzostwa Europy w Chorwacji to było takie apogeum polskiej siatkówki.
Żeńskiej.
Tak, żeńskiej siatkówki właśnie. Ten taki szczyt, który trochę szkoda, że się tak szybko zdarzył, bo mieliśmy pokolenie na większe możliwości, tak mi się wydaje. Właśnie te Mistrzostwa Świata czy Igrzyska Olimpijskie mogły wtedy być, no ale nie udało się. I w, chyba ten dwa tysiące piąty w wykonaniu kobiet był takim apogeum damskiej siatkówki, moim zdaniem.
Trzeba pamiętać o tym, co dobre, to było fantastyczne i to nas podbudowuje. Myślę, że powinno też motywować na przyszłość. Na pewno to apogeum mogłoby trwać dłużej, gdyby zdarzył się sukces w postaci na przykład awansu do pierwszej czwórki na Mistrzostwach Świata w Japonii albo awans do półfinału na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie. Tam czegoś zabrakło. No więc niestety ta kadra zaczęła się rozsypywać, ale Chorwacja zawsze zostanie w naszych sercach.
Chociaż trzeba pamiętać, że Mistrzostwa Europy to jeszcze potem były dobre występy,
Tak, dwa tysiące dziewiąty rok przecież na przykład i jeszcze później. No tak, ale to już nie były złota.
no ale dwa tysiące siódmym również, mimo że tam było czwarte miejsce.
Oczywiście, tak jest, tak, tak. Tutaj pewne rzeczy warto uwypuklić, może następnym razem, więc tam, jeśli chodzi o Europę, ja o tym mówiłem, tam jest troszkę niższy poziom jednak. Schodziliśmy z tonu powolutku i potem się wybijaliśmy do góry. W Europie Polska cały czas jest silna. Na świecie, no tu można powiedzieć, bywa różnie.
To był kolejny odcinek naszego cyklu Nie tylko o siatkówce, historia sportu inaczej. Był ze mną Wojtek. Mam nadzieję, że spodobało się Państwu nasze wspomnienie chorwackiego czempionatu i zapraszamy również do dzielenia się swoimi przemyśleniami, a myślę, że te nie będą płytsze niż nasze i dodadzą też pewnych szczegółów, o których my mogliśmy zapomnieć.
Dziękujemy serdecznie, jak zawsze było mi bardzo miło. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Zachęcamy Was do słuchania na Anchor F M, Spotify oraz innych aplikacjach podcastowych. Obserwuj nas także w mediach społecznościowych na Twitterze, Facebooku i Instagramie, gdzie znajdziesz wszystkie najnowsze informacje oraz będziesz mógł dawać swoje propozycje na nowe odcinki. Słyszymy się w każdy pierwszy piątek miesiąca. Do zobaczenia na siatkarskim szlaku.